Cześć, zapraszam Was do obejrzenia kolejnego odcinka z serii Zawodowego Zawrotu Głowy. Dziś kolejny gość, kolejna osoba pracująca na ciekawym stanowisku, a mianowicie mamy dzisiaj spotkanie z Business Controllerem. Zapraszam Was do obejrzenia. Cześć Mariusz.
Cześć.
Bardzo się cieszę, że zechciałeś się dzisiaj ze mną spotkać i opowiedzieć troszkę więcej na temat swojej aktualnej roli. Roli, jaką pełnisz no, od ponad pięciu lat aktualnie, tak? Zgadza się?
Tak.
Jesteś business controllerem.
Zgadza się.
Coś ciekawego, przynajmniej tak mi się wydaje, <laughs> że jest to coś, coś ciekawego.
Zaraz się, zaraz się przekonamy.
Chociaż tak, chociaż przekonamy się pod koniec, pod koniec rozmowy, jak to wygląda od środka. No dobra, to może zaczniemy od tego, jak, jak wygląda Twój dzień pracy. Przybliżysz nam tak swój zakres obowiązków, czym się zajmujesz? Tak troszkę więcej.
Jasne, postaram się.
Okej. <laughs>
Dobra, to na wstępie chciałem podziękować za w ogóle za możliwość rozmowy. Tak, uważam, że forma kanału i fakt, że dzielisz się i próbujesz ludzi wprowadzić w niektóre zawody są, jest mega ciekawą inicjatywą i mam nadzieję, że wielu ludziom możesz pomóc.
Super, dzięki. <laughs>
Jeżeli chodzi o moją rolę, pełnię rolę biznes kontrolera, biznes partnera, kontrolera finansowego. Tak naprawdę jest to dosyć szeroka rola i też trochę zależy od dni, tak?
Mhm.
To nie mam takiego wąskiego zakresu obowiązków, tak? Mój, nie wiem, miesiąc pracy to mimo wszystko pięć dni, kiedy mam jakieś takie standardowe zadania do wykonania, a poniekąd dalsza część miesiąca to są jakieś takie analizy, jakieś doradztwo, jakieś rekomendacje, które muszę po prostu przeprowadzić w trakcie miesiąca, w trakcie jakiegoś cyklu, no i tak naprawdę zarekomendować, doradzić jakieś działania.
Mhm.
Dodatkowo, ogólnie rzecz biorąc, pracuję w największej firmie drogeryjnej w Polsce, tak więc tutaj pracuję bezpośrednio z, z top managementem, więc gdzieś te rekomendacje po prostu idą na samą górę, więc, więc decyzje, powiedzmy, które są podejmowane, gdzieś tam ja widzę je później, dotykam ich, tak, że, że, że mogę zobaczyć, co się tak naprawdę dzieje, że to, co robię, to gdzieś tam ma odzwierciedlenie później w jakiejś rzeczywistości, czy w takim operacyjnym działaniu w mojej firmie, tak, w której pracuję, z której po prostu jestem też mega dumny i z tego, co w ogóle się dzieje, w którą stronę idziemy, no bardzo mi się to podoba, tak więc mm, tak.
Okej. Mhm. Mhm. Okej.
Mój taki, ogólnie rzecz biorąc, tak, jestem opiekunem trzech, czterech działów, który jakby współpracuje przy opracowywaniu planów budżetowych, tak, bo poniekąd naszym zadaniem jest Głównym zadaniem pracy w kontrolingu jest jakby oszacowanie najbliższego okresu, tak, czyli nie wiem, mamy zaplanować ten rok, tak, i mamy zaplanować, w jakim danym dziale będą na przykład koszty, tak.
Mhm. Mhm. Rozumiem.
Pracuję też po części, pracując w kontrolingu, mam zespół dwunasto-trzynastosobowy, dosyć szybko rośnie, więc i pół zespołu jakby zajmuje się estymacją przychodów, tak, czyli sprzedaży, a pół zespołu zajmuje się estymacją kosztów w poszczególnych jakby działach, które my trochę to traktujemy, że każdy dział w tak gigantycznej firmie to jest jakby osobna firma, tak?
Mhm.
Czymś innym się zajmują, inna specyfika.
Mhm.
No i ja tak naprawdę jestem opiekunem, opiekunem trzech, teraz może pięciu działów powiedzmy, więc to, to gdzieś tam każdy dział ma swoją specyfikę i no gdzieś ten zakres wiedzy i obowiązków jest, jest ode mnie taki dosyć różnorodny, tak? Więc to, to mniej więcej tak wygląda.
Mhm.
Używam szeregu technologii, tak, to też
No właśnie też chciałam o to podpytać, no skąd, skąd to w ogóle?
tak, tak. Jeżeli chodzi o taki zakres stanowiskowy, tak, tytułuję się business controllerem, bo też dosyć ta technologia mi pomaga w pracy, tak, to nie jest stricte kontroler finansowy, który zajmuje się powiedzmy sprawozdaniami finansowymi i Excelem, tak, ale muszę się jeszcze też wspomagać jakby innymi technologiami, żeby tak troszeczkę przyspieszać tą swoją pracę, bo, bo tak to bardzo szybko bym utracił wydolność w tej swojej pracy i no gdzieś bym się pewnie nie wyrabiał, tak.
Mhm. Mhm. Okej. Rozumiem. Mhm. Czyli w ogóle nie masz styczności z tymi sprawozdaniami, czy, czy masz? Bo masz, bo żeby ten budżet gdzieś tam określić, no to też...
Mam, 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 mam. Tak, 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 tak. To wszystko tak. No jako zespół odpowiadamy też za pełną sprawozdawczość, tak, finansową, więc to, to też tutaj jest po naszej stronie, tak, do, do różnych jednostek, bo, bo też jesteśmy no jakby firmą globalną, tak, to, to nie jest tylko w Polsce, tak, ale jesteśmy też firmą globalną, więc to raportowanie normalnie też jest, tak, czyli mamy właścicieli, mamy board member w, w Rossmannie, którymi, którymi też musimy gdzieś tam dostarczać jak najbardziej wartościowe informacje, tak, no i też mamy poszczególne działy, którymi też musimy jakby tak zarządzać i dobrze z nimi współpracować, aby tak naprawdę ta cała linia tych trzech interesantów była po prostu zaspokojona, tak, więc mniej więcej to tak wygląda.
Jasne. Mhm. Mhm. Okej. Mhm. Mhm. Ale ty działasz, e, tylko tutaj na Polskę, czy jeszcze, nie wiem, z... z, z...
Tak, tylko tak, skupiamy się tylko na Polsce.
Okej, dobra, trzy, pięć, pięć, pięć działów, tak? To jest w ogóle... I, i tymi ludźmi tam musisz, e, też jakoś, nie no, w sumie to pewnie jak coś są liderzy, którzy zajmują się...
Tak, liderzy, liderzy, no i tam podliderzy, powiedzmy, kierownicy, który, którym
Okej, bo ty nie zajmujesz się pod kątem takiego zarządzania ludźmi, tylko zarządzania bardziej tym projektem.
Ludźmi, zasobami, no ludźmi też, od ludzi muszę, powiedzmy, jeżeli tworzymy budżety, no to współpracujemy z działami, tak?
Ludźmi też, też wymagasz. Mhm.
To nie jest to, nie jest to, że to się dzieje w mojej głowie i ja, ja bez, bez pomocy ludzi, bez ich wiedzy i jakichś planów, tak, który, którzy, które oni mają, ja nie mogę zaplanować budżetu, powiedzmy, tak, więc to się jakby dzieje stricte ze współpracy z, z ludźmi, tak, więc tutaj tej, tej, tego pozyskiwania informacji od, od, od jednostek ludzkich jest, jest dosyć dużo.
Mhm. No tak. Mhm. Okej, tak próbuję to zrozumieć i, i, i jestem ciekawa, jak to właśnie, jak to wygląda e, od środka, ale no zaciekawiłeś mnie, więc e, chciałabym tutaj troszkę wejść e, w to głębiej <laughs> i, i, i powiedz mi, okej, dobra, no musicie ten budżet e, e, jakiś tam ustalić na konkretny, nie wiem, tam kwartał, rok, miesiąc, e, jak to tam e, jest od ciebie wymagane konkretnie.
No jest to dosyć skomplikowane. Pytaj.
I no dobra, od czego ty w ogóle zaczynasz, żeby, no żeby ten budżet jakoś ustalić?
Znaczy ogólnie mamy taki, powiedzmy,
Czy macie już y, jakieś tabelki w Excelu, czy jakieś inne programy?
w skali roku mamy, mamy jakiś plan działania, tak? Mniej więcej wiemy, w którym okresie co się dzieje, to się często być może zmienia, tak? Ale wiemy, że na przykład w trakcie roku musimy zrobić przynajmniej dwa, trzy plany na dany rok, czy na przykład na następny rok, tak?
Mhm.
No bo to, te, tego się od nas jakby wymaga, tak?
Okej.
I to jest główny nasz jakby taki plan działania na w skali roku.
Mhm.
Dodatkowo mamy w skali miesiąca też plan zamknięcia miesiąca chociażby, zaraportowania zamknięcia miesiąca do na przykład, nie wiem, jak dany dział, czy realizuje plan, czy nie realizuje planu, tak? Więc to też jest jakiś taki cykl i dzięki temu też jesteśmy w stanie ocenić, czy dobrze zaplanowaliśmy, czy idziemy zgodnie planem, czy, czy, czy przy ewentualnej zmianie planu my musimy coś zaktualizować, bo coś nam na przykład nie idzie, tak?
Mhm.
Nie wiem, coś przestrzeliliśmy na przykład, tak?
Aha, rozumiem.
Więc
Bo z jakimi działami ty współpracujesz?
e, ogólnie rzecz biorąc, y, odpowiadam za działy administracyjne, za rewizję, za automatykę, no i teraz mam takie dwa nowe działy, powiedzmy, które, które gdzieś tam dopiero wchodzę, tak? Czy...
Aha, a ja już myślałam, że jakaś księgowość.
Nie, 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 nie.
<laughs> Patrz, ja w ogóle tak, tak, tak to myślałam, że to tak działa, że bardziej z tymi działami finansowymi e, się współpracuje, a tu jednak.
Znaczy, ogólnie rzecz biorąc, w zespole mamy kilku kontrolerów finansowych.
Aha, okej.
Rossmann jest gigantyczną jednostką, przepraszam, Boże. Nie, chcia... nie, nie wiem, czy chciałem używać, tak, ale e, i tak by wyszło, i tak by wyszło, tak.
To
E, więc e, gigantyczna jednostka, która, no mówię, no ma kilkanaście działów, więc każdy kontroler jakby ma swoje, swoje jednostki, którymi zarządza, tak, więc to nie jest stricte.
Boże, czyli tak, jesteś biznes kontrolerem, nie kontrolerem finansowym.
Tak.
To jest różnica.
Mm, tak i nie.
Tak nie. No dobra.
E, tylko dlatego jestem biznes kontrolerem, bo uważam, że używam troszeczkę więcej technologii niż, niż kontroler finansowy, który powiedzmy by operował tylko w Excelu i tworzył sprawozdania, rozliczał jakieś konta, tak?
Technologii, okej. Jasne. Aha, wiem, to już teraz rozumiem. Czyli tutaj, y, jak mówisz o tych technologiach, to To, to co jeszcze tam y, musisz, musisz znać, żeby usprawnić swoją pracę?
A czy, no tak naprawdę tak. Ogólnie rzecz biorąc, no to tak jak, nie wiem, jeżeli chodzi o analizę finansową, ogólnie o analitykę zaczyna się od Excela, tak?
Mhm.
Jeżeli ktoś chce iść dalej, no to w tym momencie, nie wiem, ja się posiłkuję od czasu do czasu w V B A, które jest jakby po części w Excelu też, taką automatyzacją w Excelu.
Mhm. Mhm. Tak myślałam. Mhm.
Wspieram się Power Query, które jest jakby też nakładką do Excela, które, które mi usprawnia pracę. Dodatkowo no, jestem też po części takim programistą B I-owym, tak, czyli tworzę też raporty, wizualizacje dashboardów, które, które no później są wykorzystywane jakby w firmie, tak, czyli staram się gdzieś tam no, maksymalnie docierać do, do jednostek i tego, żeby na przykład tworzone raporty były dla nich jak najbardziej wartość, dla nich jak najbardziej wartościowe, tak.
Mhm. Okej.
Więc to jest jedna część, no i dodatkowo też znam inne, nie wiem, Pythona czasami używam, tak, więc to też jest gdzieś, jeżeli mam potrzebę, to, to zdarzało mi się gdzieś tam napisać jakiś kod i po prostu gdzieś stworzyć też jakąś analizę na przykład w Pythonie, tak, więc to, to też jest taka, taka trochę różnorodność, która, która tutaj wynika, no i też jakby troszeczkę jestem administratorem jakby systemów budżetowych, tak, czyli utrzymanie, to wszystko, gdzie to wszystko pakujemy, gdzie te wszystkie działy to pakują, no to też gdzieś jesteśmy po takiej stronie administracyjnej, czyli to też musimy tym, tym zarządzać, powiedzmy, tak, więc to też jest taka...
Mhm. No proszę. Mhm. Okej. No dobra, ustalisz ten budżet, nie? Wszystko jest fajnie, a jak się coś rozjedzie? No wiadomo, że no coś tam może się w międzyczasie e, wydarzyć, tak? Bo, bo nie da się pewnie w stu procentach e, z planem pójść przez cały rok.
Mhm. Tak.
I nie wiem, masz jakąś taką odpowiedzialność e, na sobie dużą za, za tworzenie tych budżetów, czy...
Nie odczułem jeszcze tej odpowiedzialności w skali tych kilku lat.
Okej.
Powiedzmy, z reguły dzieją się rzeczy nieplanowane, tak?
Mhm.
Nie jesteśmy w stanie przewidzieć często najbliższej rzeczywistości, która się zmienia, więc jakby poniekąd to jest wytłumaczalne, tak?
No tak, no. Zdarza się.
Jeżeli, nie wiem, wybucha wojna, czy, czy nie wiem, mamy COVID i nie wiem, zmienia się jakiś boom na rynku paliwowym, tak?
Mhm.
Nie jesteśmy w stanie pewnych rzeczy no, przewidzieć, tak? To są, to są zdarzenia nieprzewidywalne i wiadomo jest i wszyscy doskonale wiedzą, że coś takiego może mieć miejsce i nie mamy na to wpływu, tak?
Jasne.
Więc tutaj, jeżeli, oczywiście, no nie wiem, zaczynając pracę, zaczynam od jakiejś wąskiej jednostki, później to się coraz bardziej rozszerza i rozszerza i jak nie przestrzelam i w miarę te moje działy się wszystko składają, no to wiadomo jest, że gdzieś tam nie jest tym planowaniem najgorzej, tak?
Mhm. Mhm.
Więc
Okej. Od czego w ogóle zacząłeś? Skąd y, Nie wiem, skąd ten pomysł, żeby iść w tym kierunku? Czy, czy to tak już miałeś tą swoją ścieżkę kariery zaplanowaną od samego początku?
Mm. Nie.
Jak to się zaczęło?
No i tutaj, tutaj właśnie jestem zdania, że każdy może w każdym momencie coś zmienić w swoim życiu.
<laughs> Mhm.
Ja ukończyłem, jestem inżynierem elektrotechniki, konkretnie nietrafiony kierunek w moim życiu, który na szczęście ukończyłem, tak?
Hmm, no proszę. <laughs> To tak jak ja, inżynier żywienia.
Tak, tak. Po czterech, czterech latach udało mi się ukończyć.
<laughs> I tak.
To był być może nietrafiony. Później trafiłem dosyć trochę niespodziewanie z racji jakichś takich moich pasji. Stałem się wilkiem z Wall Street. Zajmowałem przez blisko rok czasu stanowisko tradera finansowego.
O kurczę, no to też wyzwanie było.
Tak, czyli, czyli, czyli typowo zupełnie po, po tym nietrafionym inżynierze udało mi się gdzieś tam dostać do, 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 do właśnie zupełnie innego świata, tak.
Mhm.
Nie wszystko się udało, tak, bo z pierwszej pracy tak naprawdę zostałem poniekąd może zwolniony, może tak oficjalnie można powiedzieć, bo no, to był dosyć dynamiczny świat wykresów, obstawiania giełdowego, no to jest takie, no dosyć, tak, tak, tak.
Mhm. Trzeba też się tym interesować. Poza pracą, tak mi się przynajmniej wydaje, że tak.
Znaczy no interesowałem się, ale to, to już tak naprawdę na pewne rzeczy nie mamy wpływu, więc gdzieś tam, gdzieś tam trzeba było i w pewnym momencie stwierdziłem, że kurczę, mimo wszystko tam było coś, co, co mnie kręciło i postanowiłem zupełnie zmienić swój kierunek studiów i poszedłem na studia magisterskie z finansów rachunkowości, tak?
Okej. Mhm. Mhm. Mhm.
I to też była taka, zawsze gdzieś ta ekonomia, finanse były, były w moich, chociażby w liceum, tak? Poniekąd jestem z Zagłębia elektrowni Bełchatów, powiedzmy tak, więc gdzieś ta, a elektrotechnika może będzie bezpiecznie, może tak, gdzieś tam, gdzieś tam się człowiek może zakręci, bo to nie wiadomo, co przyniesie przyszłość, ale tak naprawdę w pewnym momencie stwierdziłem, że kompletnie zmieniam.
Mhm.
Poszedłem na studia, zacząłem gdzieś tam, załapałem się też do jakiejś pierwszej pracy korporacyjnej.
Mhm.
Stałem się skoczkiem trochę, bo jakby nie patrząc, to dwa, trzy razy zmieniałem pracę, tak naprawdę byłem pół roku w pierwszej korporacji Centrum Usług Wspólnych, gdzie, gdzie właśnie nie podobało mi się, byłem wklepywaczem danych, tak się czułem, przynajmniej nic rozwijającego, nie było jakiejś, tak, nie było to dla mnie, tak, postanowiliśmy z narzeczoną, że wyjedziemy sobie do Francji na takiego, powiedzmy, work and travel na dwa, trzy miesiące, to też pojechaliśmy, zwiedziliśmy kawał Francji, to też było mega pasjonujące i absolutnie nie żałuję tego, że a, rzucam robotę w Polsce, jakoś to będzie, zobaczymy, tak.
Mhm. Nie było to dla ciebie i koniec. Szukałeś czegoś innego, jasne. Mhm.
Trafiłem do następnego zespołu, z racji jakiejś takiej zawsze mojej ekstrawertycznej nauk- natury, zawsze trafiałem na bardzo fajnych szefów, bardzo takich, kurczę, każdy z nich był trochę inny i to też każdemu polecam, szczególnie dla młodych pracowników, że jeżeli często nie czują też, nie wiem, czegoś, bo już nie mówię o szefach, tak, bo ja miałem to szczęście, że moi szefowie zawsze byli, kurczę, w porządku, ale na przykład zakres obowiązków gdzieś tam często mi nie odpowiadał z racji tego, że był bardzo wąski, tak?
Mhm. Mhm. Okej.
Tak, że zawsze byłem na przykład przypisany do jednego zadania, za nudno było, tak?
Za nudno było.
I, i w pewnych momentach powiedzmy dwa, trzy razy zmieniłem tę, tą pracę praktycznie po roku, no a teraz już prawie jestem pięć lat.
Mhm. Bo znalazłeś to, to, to miejsce, dokładnie, odpowiada Ci zakres obowiązków i pewnie się rozwijasz, e, nie stoisz w miejscu, idziesz do przodu, także to na pewno Ci pomaga.
Tak, znalazłem to miejsce, tak? Tak, tak. I to tak. Tak. Mhm, zdecydowanie.
E, A czy skupmy się na tym stanowisku aktualnym, e, czy nie wiem, jakieś kursy, szkolenia, tak jakby ktoś chciał zacząć e, od podstaw, tak, to, to stanowisko.
Mhm. Mhm.
E, Osoba po studiach, która, która zaciekawiła się taką rolą, co byś powiedział takiej osobie?
Mhm.
Chodzi mi o to, gdzie uderzyć po te kursy, szkolenia, czy, czy iść od razu, nie wiem, na staż do, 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 do jakiejś firmy, czy, czy może jeszcze coś innego?
Mhm.
Jak zacząć po prostu?
Mm, powiem tak ze swojej strony, e, szczególnie, szczególnie trudno jest chyba po studiach, bo rywalizacja jest taka dosyć duża i ja na przykład z tym się spotkałem, że mm, brałem udział, e, nie wiem, w dwóch, trzech rekrutacjach, takich stażowych trochę, tak, gdzie była bardzo duża rywalizacja, gdzie był bardzo duży natłok i zawsze jest, nie wiem, pięćdziesiąt osób i na przykład jesteś drugi, trzeci, dziękuję, wybieramy kogoś innego i ty na przykład tracisz dwa, trzy miesiące z życia, bo są, bo jest rekrutacja, bo jest staż i uważam, że absolutnie tym się nie wolno przejmować.
Może jakiś asystent? Aha. Mhm. Aha, ojej, jasne.
Jeżeli chodzi o ogólnie o pracę, czy w analizie danych, czy, czy jako jakiś kontroler finansowy, tak, to jest krok po kroku, tak.
Mhm.
Nie można, wychodząc po studiach, jakby można o tym marzyć, ale trzeba wykonać jakby parę kroków, które, no, które po prostu trzeba przejść, na to potrzeba też czasu. Nikt tak naprawdę, tak.
No a tym pierwszym krokiem? To co?
Pierwszym krokiem, jeżeli chodzi o na przykład biznes kontrolera czy kontrolera finansowego, no to ja uważam, że należy myśleć no, o studiach finansowych.
<laughs> Mhm. Czyli jednak studia są istotne.
No, tak, tak. Uważam, że tak jak chociażby w miejscu, w którym jestem, jeżeli chodzi stricte na przykład o kontrolera finansowego, może biznes kontrolera, może tutaj, bo też mamy zespół data scientistów na przykład, to jest też, nie wiem, data scientiści typowo na przykład analiza, statystyka, ale studia wyższe.
Mhm. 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 Mhm.
Nie wiem, kontroler finansowy, studia wyższe z finansów rachunkowości.
Okej.
Tutaj wydaje mi się, że nie ma dróg na skróty i nie ma czegoś takiego, że być może po jakichś typowo zaawansowanych kursach księgowych z tutaj, z jakichś prestiżowych takich placówek, tak, jest jakiś taki księgowy, już nie, nie pamiętam, tak, stowarzyszenie księgowe, tak, jeżeli faktycznie byśmy wypełnili kilkanaście, nie wiem, certyfikacji, to uważam, że jest jakaś szansa, tak, ale jeżeli chodzi o młode osoby, no to uważam, że dużo łatwiej jest po prostu zrobić te studia, tak, i mieć tą pewność.
Mhm. Stowarzyszenie. Mhm. Mhm. Okej.
No, z mojej strony też druga strona, ta analityczna, tak, bo, bo ta dusza analityczna we mnie gdzieś tam jest, no to na pewno no, ta technologia, tak? Zaczynamy od Excela, idziemy zawsze trochę dalej. Ja na przykład miałem to szczęście, że e, będąc w mojej drugiej pracy, e, przychodząc, e, dwa miejsca programistyczne z V B A się zwolniły i mimo że ja nie miałem tych umiejętności, to mój pracodawca, moja, moja szefowa mi powiedziała, kurczę, Mariusz, czy mógłbyś spróbować, czy chcesz się tym w ogóle zająć, czy to...
Mhm.
Ja mówię, kurczę, chciałbym, chociaż jeszcze nie umiem, ale jasne, żebym chciał, tak? To też mi dało taką możliwość, gdzie przez miesiąc, dwa stricte uczyłem się nowego języka programowania.
Mhm. Mhm.
Później dzięki temu na przykład mogłem obcować z ludźmi i to też mi dało taką, takiego kopa do działania, tak? Które później gdzieś tam procentowało cały czas.
Mhm.
Przechodząc z kolejnego miejsca pracy do miejsca pracy zawsze raz, że już wnosiłem jakieś doświadczenie z poprzedniego miejsca i później też gdzieś tam człowiek się uczył czegoś nowego, nie? I to też było takie ciekawe.
Mhm. Bo mm, tak jak, nie wiem, na przykład język e, wykorzystujesz, język angielski wykorzystujesz w codziennej pracy, to też jest taka istotna sprawa dla takich e, osób zaczynających.
Mhm. Mm. Ogólnie rzecz biorąc, żeby czuć się dobrze na rynku pracy, to tak, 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 tak.
No to tak, e, ogólnie tak, ale no wiadomo, czasami
W tym momencie jestem, gdzieś tam mamy raportowanie zewnętrzne i faktycznie trochę tego języka angielskiego trzeba przygotować, jakąś prezentację czy, czy coś po angielsku, jasne.
język angielski jest okej.
No stricte w Rossmannie jesteśmy dosyć mocną placówką, która, która gdzieś tam no jest w Polsce osadzona, tak, więc, więc nie, nie, nie mamy często takich potrzeb, powiedzmy, używania języka, ale na pewno
Mhm. Wiem, rozumiem. Nie ma gdzieś tam przełożonego e, z innego kraju, z którym trzeba na co dzień się porozumiewać, tak?
tak, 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 tak.
Nie, nie, nie ma takiej sytuacji.
Mhm.
Okej. No dobra, no ogólnie to, no fajnie to wygląda, brzmi ciekawie, ale też i ciężko. Ja nie mówię, że, że to jest coś łatwego, bo, bo na przykład ja siebie nie wyobrażam e, w tej roli, ale kogoś, kto ma ten umysł analityczny, kogoś, kto chce się uczyć, to myślę, że mogłoby zainteresować, em, ta, zainteresować taka rola, bo jest różnorodność, tak, jak się coś dzieje, bo wiadomo, część osób będzie chciała wejść do pracy, e, no, zrobić co trzeba <laughs> e, i z niej wyjść, ale jest też takie grono osób, które lubi takie wyzwania, lubi e, zmienność w swoich obowiązkach i to też pod takim kątem jest na pewno ciekawa praca.
Mhm. Mhm.
E, Zresztą, no tak jak mówisz, że no, no dzieje się, tak?
Dzieje się, tak, tak, to na pewno.
<laughs> Dzieje się, no.
Muszę powiedzieć, że nie mam właśnie takiego standardowego rytmu dnia, tak, e, może nie wiem, nie ma tak, że nie wiem, robię nadgodziny, tak, bo, bo faktycznie o tej szesnastej czy siedemnastej za-, zamykam laptopa i, czy, i wychodzę.
Mhm. I wychodzisz. Okej.
Mm,
Ale co miałeś zrobić? Zrobiłeś, tak?
tak, tak, zadaniowość, tak, jeżeli czuję, że mam wykonane zadania, to tak naprawdę kończę, tak, nigdy raczej nie siedzę po nocach, bardziej e, często jest tak, że coś mnie po prostu kręci, tak, że kurde, coś bym, a mam jakiś pomysł, tak, i nawet czasami gdzieś tam wieczorem faktycznie człowiek może nie robi nadgodzin, ale gdzieś tam, a kurde, jest, jestem w takim jakimś, nie wiem, projekcie, w jakimś anal- jakiejś głębszej analizie i mam jakiś tam pomysł i coś tam spróbuję, tak, więc tak, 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 tak.
I no właśnie. Mhm. Ale to znaczy, że lubisz swoją pracę naprawdę, bo, no bo jak zerkasz jeszcze do czegoś po, poza godzinami pracy.
Tak. Nie wiem, czy to jest zdrowe, ale tak.
Ach, to zależy, z której strony na to patrzeć. <laughs> Myślę, że to, to też jest fajne, bo, bo jeżeli lubisz to, co robisz, to no, sprawia ci to przyjemność, nie czujesz się, nie wiem, jak za karę, jak idziesz do tej pracy, tylko jednak chcesz tam pójść, chcesz, chcesz wykonywać te swoje obowiązki, więc to jest fajne.
Tak.
A jeszcze tak chciałam Cię podpytać, tak kierując się cały czas do tych młodych osób, które, które wchodzą na ten rynek pracy, które szukają swojego miejsca i w ogóle swojego tutaj, swojego obszaru, branży, to tak jak Twoje stanowisko, no okej, teraz pracujesz w takiej branży, jak, jak pracujesz, tak, jest to tutaj mamy, no tak, no drogeria to tak jak najbardziej.
Mhm. Mhm. Retail. Retail.
A czy, nie wiem, mógłbyś, bo jeżeli nie, no to zrozumiem, ale czy mógłbyś mi powiedzieć, jakby to na przykład było w innej branży, nie wiem, trafić, nie wiem, może do firmy jakiejś budowlanej, czy to też byłoby podobne, podobny ten zakres obowiązków?
Wiesz co, jeżeli chodzi o tutaj inną branżę i pracę w, innym, w innej branży, to tutaj mnie studia troszeczkę przygotowały i tutaj odniosę się do specjalizacji, którą robiłem, a mianowicie stricte controlling, controlling finansowy, controlling kosztów. Chociażby przedmiot ten polegał na rozwiązywaniu różnych case'ów biznesowych, które no, tak naprawdę były różne, tak?
Mhm.
Czyli z różnych firm, nie wiem, miałem, nie wiem, jakieś firmę produkcyjną, która miała jakąś, produkowała jakiś produkt i miałem um, oszacować opłacalność produktu, miałem usprawnić, zoptymalizować, żeby ta produkcja była na przykład opłacalna. Były przypadki też właśnie na przykład z branży budowlanej, z, nie wiem, z bankowości, z jakichś konsultingu, z jakichś usług, nie wiem, szkoleniowych czy, czy finansowych, więc tutaj te studia dały mi taką możliwość po prostu poczucia różnych branż, tak, które, które, które by mi odpowiadały.
Mhm. Okej.
No tutaj też przełożę moje doświadczenie, tak, no bo jakby nie patrząc, troszeczkę pracowałem w korporacji.
Mhm.
Dodatkowo, o czym nie wspomniałem, już może nie będziemy o tym wspominać, pracowałem w, w firmie produkcyjnej, gdzie byłem analitykiem zapasów, więc
Okej, czyli wiesz mniej więcej, jak ta firma tak działa, jak ta branża działa.
tak, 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 tak. Kilka branż wiem, jak działa, więc no nie ma problemu jakby z takim przestawianiem się.
Okej.
No dodatkowo też powiem poniekąd, no, robię, jestem w trakcie jakby też robienia międzynarodowej certyfikacji, tutaj, która też mnie jakby przystosowuje do takich biznesowych case'ów, które, które gdzieś tam też dają mi taką, powiedzmy, stabilność, ale no dla osoby, No, liczy się po prostu no, chociażby znalezienie pierwszej pracy, tak, często nawet na tym najniższym stanowisku, być może, nie wiem, analityczny, młodszy analityk finansowy, tak, no i nie wiem, no chociażby jeżeli chodzi o tego kontrolera finansowego, no to tego się zaczyna, tak, więc tutaj trzeba na to patrzeć, że na zasadzie, nie wiem, no dzisiaj jestem analitykiem finansowym, dzisiaj jestem analitykiem, jeżeli chcę być, tak jak chociażby w mojej poprzedniej pracy, tak, byłem analitykiem zapasów, chciałem być analitykiem finansowym już, no bo w pewnym momencie już kończyłem studia, chciałem, no tam mi nie dali tej szansy, no to kurczę, no nie dajecie mi szansy, no to szukam nowej firmy, bo już mam wykształcenie kierunkowe, więc nie mogę być analitykiem zapasów, czyli na przykład stricte w logistyce pracować, tylko potrzebuję troszeczkę zmienić grunt, no bo mam już wykształcenie, tak?
Mhm. Mhm. Okej. Mhm. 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 Jasne. No i chcesz zdobywać doświadczenie przede wszystkim.
Tak, i chcę, do... tak, tak, dosłownie, nie? I dosłownie.
Po to, po to te studia, tak, żeby jednak działać. Okej, no dobra. A y, retail to tak wyszło, czy, czy chciałeś y, stricte w tej branży działać?
Mm. Nie byłem przypis... Nie, nie czuję się nigdy przypisany do branży, tak? No w tym momencie najbardziej mi zależało na tym, żeby czuć, tak?
Okej.
Dla mnie na przykład dosyć mocno liczą się wartości, które na przykład firma daje, tak? Nie wiem.
Mhm. Jasne.
Tak więc tutaj to jest dla mnie ważne. Nie potrafiłbym oszukiwać ludzi albo dokładać się do jakiegoś biznesu, który, który no nie byłby spójny ze mną, tak?
Okej, czyli wszystko Ci odpowiadało i, i tak, tak to, tak to leci.
Więc tak, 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 tak. Tak. Tak, udało się na rozmowie, udało się tak znaleźć tą ofertę pracy, bo, bo to też był taki moment, kurczę, akurat to się fajnie zbiegło, gdzie w poprzedniej pracy była oferta właśnie analityka finansowego wewnętrznie, a tak stwierdzili, no kurczę, jesteś analitykiem zapasów, tu cię też potrzebujemy, no to i, i nie dali tej, tej szansy, tak, a akurat y, tutaj się pojawiła ta szansa, od razu złożyłem, tak, zawsze to przygotowanie się do rozmowy, tak, to też jest wszystko ważne, to też jest ten etap, tak, doświadczenie to jedno, ale odpowiednie przygotowanie chociażby tej, tego C V na rozmowę o pracę, tak, bo to też każda branża jest specyficzna, więc chociażby jeżeli dla, nie wiem, młodszych kandydatów tutaj mówimy, no to zawsze jest dobrze wiedzieć, czym się firma zajmuje, o co mogą pytać na rozmowie.
Mhm. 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 Mhm.
No tutaj akurat z, z mojej strony zawsze ten background starałem się budować przed rozmową, tak, żeby kurde wiedzieć, co mnie może czekać, o co mnie zapytają, jakie będą pytania, jaka będzie specyfikacja pytań, tak, bo, bo to gdzieś tam może nie można znaleźć, ale zawsze można się zastanowić, co ja mogę dać firmie, a nie z czym ja przychodzę do firmy, tak, bo to są zupełnie dwie, dwa inne przypadki, no o tym warto zawsze pamiętać, tak.
Okej. Mhm. Mhm. Mm, Pewnie, pewnie, to jest ważne. I to mówię już tak od strony rekrutera.
Tak, tak, zdecydowanie.
<laughs> Okej. No dobrze, e, Bardzo dziękuję za to, że powiedziałeś, jak to wygląda od środka. Jest to, jak już mówiłam, bardzo ciekawa, interesująca rola, jaką pełnisz. Myślę, że nie jednej osobie pomoże to, to czym się podzieliłeś, bo to jednak jest coś, czego nie przeczytamy na pracuj kropka p l czy innych tego typu stronach, bo to trzeba wejść w dane, dane stanowisko i, i trzeba po prostu przeżyć samemu <laughs> niektóre etapy, więc bardzo dziękuję jeszcze raz, że zechciałeś się tym podzielić.
Mhm.
Nie wiem, a może jeszcze się podzielisz tym, jakie masz dalsze zawodowe plany, czy nie chcesz na razie zdradzać? <laughs>
Chyba o marzeniach się nie mówi, tak? No, dalszy rozwój gdzieś tam wchodzi w grę.
Mhm.
Z racji, nie wiem, wartości, jaka firma daje, no w tym momencie gdzieś tam nie, nie zakładam żadnych zmian dynamicznych, bo, bo absolutnie tego nie potrzebuję.
Mhm. Okej.
W wolnych chwilach gdzieś tam rozwijam bloga też, gdzie, gdzie też chcę się dzielić tą wiedzą z, z innymi i być może nie jest to jakiś mój podstawowy działalność, którą, którą prowadzę, tak, to gdzieś tam chcę się dzielić tą wiedzą, żeby też ludzie pozyskiwali swoją taką po prostu coś, czego nie wiedzą, żeby no też, też łapali ten background, tak, więc to też jest taka, taka rzecz, którą rozwijam, ale mam w tym momencie takie wrażenie, że to nie będzie nigdy moja pierwsza, pierwsza działalność, powiedzmy tak, nie?
Rozumiem. Dodatkowo jeszcze. Mhm. Okej. Rozumiem. Mhm.
Nie.
Na pewno link do bloga y, będzie pod filmikiem. <laughs> Także zachęcam.
Tak.
Sama, sama chętnie zajrzę, bo szczerze mówiąc nie wiedziałam, że prowadzisz bloga, <laughs> ale już wiem.
No widzisz, już.
<laughs> Już wiem. Okej, no dobrze Mariusz, jeszcze raz bardzo Ci dziękuję za to, że zechciałeś się spotkać, porozmawiać, przedstawić swoje stanowisko od środka.
Ja również dziękuję.
No a Wam dziękuję za to, że zechcieliście obejrzeć kolejny odcinek i zachęcam do tego, by, byście po prostu poczekali jeszcze tydzień na kolejny. <laughs> Dziś się z Wami żegnamy i do zobaczenia. Cześć!
Cześć.